Siemanko, sorry Meszek, a dzisiaj zagramy w Silent Hunter 4 Wolves of Pacific. W odcinku zatopiliśmy te dwa ostatnie handlowe, przez mieliśmy też co spore problemy tutaj z wyjściem stamtąd, bo był... No, koły nam się troszeczkę zrobił. Mam nadzieję, że nam się uda. Tam do problemu do zbachania. A mogę to wyłączyć, bo to wkurza trochę. Jeszcze dobij mi konwojem, mnie dobij, mnie dobij. No jasne. Dawaj mnie konwojem, nie? 3 statki na 4, dobra, wymieniam ich. Wymieniam ich. A co ja powiedziałem? 4-0. To wyminęliśmy ich. Na szczęście. Gorzej jak mnie wykryją i będą nami płynąć. Ja choć to wątpię. Mam język wyminięty, więc raczej nie powinni mnie wykryć. Jestem za nimi. Jestem za kątem ich patrzenia. Jak widzicie, to taki zasięg artylerii, to jest ich zasięg też ich widzenia, to jest też ich widzenia, ale też ich zasięg widzenia artylerii. Jeżeli wejdziemy w to, te dwa wskaźniki, to nas już nas namierzyli. Tak samo to działa w systemie pod wodą. Bo mamy zasięg. Swój zasięg, my mamy to odtąd dotąd, gdzie dotąd. Widzicie, dobrze, tak jest takie jakby takie półkole. To jest zasięg ich słyszalności. Czy oni na nas dobrze, czy one nas słyszą, nie? Dobra, spadamy. No dawaj. No dawaj. To, że efekt uboczny mieć ladaru. To taka troszeczkę wariuje. Powinien mieć więcej kratek, ja się oddalę. Powinien mieć ciutkę więcej kratek. No niestety to jest maksimum, ile mogę wyciągnąć z tej gry. To już jest maks, ile mogę wyciągnąć. Okay, oczywiście mogę przejąć sobie, ale to i tak, bo bierze te okręty stamtąd. W wodzie to ciutkę mniej, bo teraz mam 3 kratki na sekundę, to jest masakryczna ilość.
No, oczywiście się mi dowadzie samolotami. Dobra, ja sobie tutaj teraz save'nę. Tak na wszelki wypadek, drugim save'em. Jakby co? Dobra, muszę się schować, bo nas ten rozwalą.
Periscope down. Yes, sir.
No dawaj, chowaj się. Cztery odłożone. I dajemy na podwodę. Jedynka. Ja nawet peryskopu obserwacyjnego nie wysłałem, bo to tylko po pierwsze wydłuża grę. A po drugie to jeszcze to jest upierdliwe, bo widzimy tylko same samoloty. Ja nie wiem, co widzisz, będzie odpalał peryskop obserwacyjny. Jak to wszystko jest na hydrofonie. Mogę na strzałeczkę i tylko wtedy powinien być wyciągnięty peryskop. O właśnie, takie jakie coś tutaj teraz. No to możemy podobnie przechwycić ten konwój. Bo będziemy strzałeczkę. Albo nie. O właśnie.
Contact. Merchant. Closing. Bearing. 2, 9, 8.
Mały statek.
Long range.
Wolę jednak poczekać, aż on będzie bliżej nas. Bo i tak to dość wolno płyniemy. Możemy żeby go przetakować. O właśnie. Na to liczyłem.
Yes, sir.
Tak możemy się wynurzyć. Prześwietlić jego kurs. I jebut. Odpalić jeszcze stanowisko radarowe. I będziemy go już w ogóle widzieć. Jep. Widzę zapuszczone. Ja się zapuszczam. Silnik zapalone.
Single count.
What? A, no to ciutko pobijemy na wyżej. No właśnie.
Yes, sir.
Przygotować artylerię.
Man the flank gun.
Przeciwlotniczą.
Yes, sir. Aircraft spotted.
No dobrze, jak to jest jednostka? Zero. Zwykły pospolity samolot, który jest nie szybko rozwalony. Bo się obudzi. Dostał.
Yes, sir.
Dostał w pysk.
Yes, sir.
To w skrzydło.
I leci z duży, z bombami. O, tu macie na przykład, tu macie bomby, jak one wyglądają. A, bo te wraki jeszcze widać. No i to jest kiedy to zostało. Figę. Jeszcze nas nie wie. Wykręcamy. I pędzimy w jego kierunku jak najszybciej. Jedynkę na spokojnie. Obstawić stanowiska. No tu widać po prawej burcie.
Man the tank up.
No na bakburcie.
Yes, sir.
I teraz już to formalność, że go rozpieprzyć. Serio będziesz chybiał? No właśnie. Jest mały statek handlowy i to jest chyba stary mały flagtowiec, nie? Small. A to jest akurat mały statek, nowoczesny flagtowiec to. Dlatego to ja po prostu mówię tak po prostu fakt na wszystko, bo tak po prostu tego nie tłumaczyć, nie? Ale chłop odpalił full maszynownię. Chociaż on nie jest za szybki, bo on ma tylko jedną śrubę. My mamy je dwie. Czyli to jest 3 razy większą prędkością. A my go rozwalimy. Będzie co najmniej 10 metrów. No ale my go rozwalimy na cacy. Bo już ponownie, jak zniszczyć grupy uderzeniowe? Jeżeli na przykład łódź zniszczyła tankowiec, to nie mają jak lachnic po prostu tankować paliwo dla swój samochód. I to jest już jest przegwizdane. I oni po prostu będą te po prostu nie będą paliwa i będą musieli zawrócić. Serio, tak jest ci ciężko trafić cel z tyle metrów. To jest chyba z kilometr. Albo dwa. Chyba z 1 kilometr byśmy go nie oddaleni. Co najmniej. Bo mogę to jeszcze sprawdzić, nie? O, proszę bardzo. Tak, no kilometr praktycznie. No dwa. No to jest kilometr już.
No to 1000 metrów. Mniej więcej, czy pokazanie mniej więcej dystans target czy speed robi. My tam robimy to ledwo. Dobra, rozwaliliśmy go.
Yes, sir.
Powrót na kurs. Na pół, czy mi się tu zdaje? Nie, pół na pół.
Yes, sir.
Ale pięknie. O, idziesz, idziesz. Idziesz na dno. Lecisz. Za ten raz dwa i będzie już po tobie. No i lecisz, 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 lecisz. Poszło.
Yes, sir.
A jeszcze się nami jeszcze drugie tyle. To jest dopiero początek. Wiem, że ja więcej klatek nie dam, bo mi komputer teraz mi wyrąbie mi w kosmos, migami po prostu mi wyjebie w kosmos. I tu nie jest żadny, ja nie żartuję, to cały może migami może mi serio mi wyjebać w kosmos. A najgorsze są momenty, kiedy na przykład to jest. To już tragiczne kiedy kontaktują się z jakimś innym konwojem wykrywają. To jest masakra. Jak byłby statki stacji pasażerski, to by chętnie zaatakował, ale nie w momencie jak ja mam. Ale już jeszcze lepiej, dawać mi dwie klatki w sekundę, to już w ogóle będę miał taki kuzia zaklatkowany ten. Bo tam są problemy techniczne, bo tam się statek na statku respi. I to jest ten problem. No jeszcze będzie brakuje mi samolotów, nie? Miał więcej problemów.
Periscope depth. Yes, sir.
Sapingalaj mi po tą wodę. To nie jest jeszcze to hop, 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 sio, bo jeszcze mamy jeszcze dwie wyspy do pokonania. Widzę, za mną tam jeszcze jest. Tu. Czekaj, tu jeszcze miałem jeszcze jedną wyspę, to jeszcze gdzieś była. Nie, tu chyba nie ma żadnej wyspy. Jak płynęliśmy tutaj, to było gorzej. Bo tu mieliśmy jeszcze wyspę Marshalla było trzeba załatwić. Było trzeba minąć. Tu oczywiście nie ma żadnych portów, żadnych samolotów. Lotnisk. Jeszcze ta przekręta Wake. Od razu. O, 43. Obstawiam, że dostaniemy teraz kolejną łódź. Znaczy ja nie mogę jej przyjąć, bo jest bug. Z tą łodzią jest pewien. No pewien bug, pewnie się przetransferujemy się tutaj i zajebiście. Bo wiem, że będzie mieć o wiele bliżej. I już nie będę musiał tyle zasuwać. Tyle metrów. Za Sony WFT. I z powrotem.
A. Nie mam okotorów. Dlatego, dlaczego my tego nie płyniemy? Jak ja tego nie lubię, jak się takie... Bo to potem jest duży obiekt tam, nie? Ja to jest największym statkiem w ogóle, największym obiektem w grze. A Iowa jest jeszcze większy. Nie. Yamato był największy. Największym statkiem na świecie. Drugiej wojnie światowej. O ja cię. Coś w ogóle rusza. Ja nie wiem, czy ja wam po prostu nie zrobię wam po prostu cięcia. Chyba wam zrobię po prostu cięcie i po prostu zobaczymy się po momencie, jak ja tylko kurna przoduję save'a. No to w cięciu. No to witam już po cięciu. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja jestem tutaj, a nie tam. Jeden powód. Lagi. Nie? Znośne lagi. Upierdliwe tak mocno, że nie da się ich po prostu znieść ani trochę. Nie wytrzymam ani minuty ich. Styczeń. Styczeń bo dużo więcej. Mówię, że praktycznie nie dobra karmić. Mamy tu niektóre. Potem ten lot. A, to są chyba samoloty prawdopodobnie. To nasze. A teraz też są spokojniejsze, a teraz to będziemy wchodzić do środka. O, idzie do naszej też oceancki.
Closing. Bearing. 3, 1, long range.
No i teraz się zaczynają właśnie te jaja z okrętami. To jest samolot akurat. No i się rozumiem. Dobra. Jeszcze nie weźmy do świata całkowicie. Jest. I patrzcie, ile mnie zatopili. 5 okrętów jednych. Oczywiście ten jednostkowy taran odcinek 4. A, 4 statki handlowe. Łącznie ten korytarzu. I proszę bardzo.
A, nie, to honoru nie dostaliśmy i to trzeba się mocno postarać. A proszę bardzo. A nie! Okej. To jest chyba nie ten mój save, to jest chyba nie ten Nie, to jest ten save. O, no, troszeczkę mi się tam między jeden save mi się podobał. Się dostaliśmy do honor jednak. Musiałem go nie... Musiał mi przelecieć. Zobaczcie, że ja jestem ciągle na tych samych save'ach. Zobaczcie sobie, ja byłem ciągle na tych samych save'ach. Tu mamy... Tu ja mam już 45, 44 na tych save'ach. W ogóle tych save'ów w ogóle nie ruszałem. Ani trochę. No, że jesteśmy już full oznaczenie, zobaczcie sobie, to możecie przeczytać. To jest Medal of Honor. Medal. No, medal wojenny, to jest najwyższe oznaczenie. Tutaj. No i widzę, że grę zbagowałem. What medal? To jest Order. What of Order? Order to znaczy medal Honor. Order. No tak, to się pisze, są dwie wersje. O, właśnie, to PTD. I jak mam atakować konwojem, to tych torped wolę nie używać. Może i są szybkie, ale przez to jakie są, to troszeczkę one mogą nawalać. Dość mocno mogą nawalać. Może nie mocno to nie wala, ale przez to nie ma się zbytnio kontroli nad ostrzałem i te torpedy to działają szybciej niż torpedy Mark 14 niż te 23 i one są dość mocno szybkie, bo zobaczcie speed 36, a te mają 46. No widzicie, tu mamy ładne ustawienie ich prędkości. Co moim zdaniem jest o wiele lepszym rozwiązaniem. Bo na przykład jak chcecie w konwoju i chcemy na przykład, mamy na przykład nisko, to oczywiście da się to tak zrobić, że jedną torpedę puszczamy taką, a dwie inne i wtedy jest inne ustawienie trafienia. To są dwie w innych miejscach. Ale to czasem zanim te torpedy się to człapią, dolecą, to zajmuje. Choć da się wyrwać im, dać im większego speeda i wtedy można je wykontować.
Zobaczymy, będzie tu czy 100. Bo ja jestem bardziej tyle, bo będzie lubię oszczędzać. Nie wiem, te punkty. Dobra, zobaczmy, to jest tu jeszcze, gdzieś tu, mamy tu jeszcze, nie wiem, to jeszcze taką misję, nie misję 3 torpedy do załadowania na full. Dobra, jep. I jep. Dobra. Koniec. Tu mamy zrobione. Zobaczmy, co tu mamy za ladder. Tu mamy Impact, tu mamy JD's Ladder, tu mamy jaki? JJ, tu mamy JJ, jest. Tu mamy lepszy. Tego do tu nic nie zrobimy. Jeśli nie prosi nic, to ja się wstrzymam. No ale popisałeś się, chłopie. No, tutaj. Serwatorom też przy okazji. Tym torpedowcom dam trochę do dowódcom. Macie. Proszę bardzo. Tak samo masz. To też nie nic nie wiem, tego doświadczenia też to się zwiększa. Jeszcze awansowali. Przy okazji. Dobra, tu. Jep, masz. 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 Tu. Tu. I warriory. Metody wojenne. Dobra, zrobione. I teraz. A tu też proszę, subskrybujcie, lajkujcie. No to cześć!